Proszę stworzyć plik TeX i wygenerować plik P D F zawierający prostą wersję następującej tabeli opisującej niektóre z dostępnych szczepionek na koronawirusa. Jak widzimy, tabela powinna zawierać raz, dwa, trzy, cztery, pięć kolumn, odpowiednią liczbę wierszy. Umieszczenie linii zostawiam Państwu do określenia i proszę nie przejmować się znakami specjalnymi, takimi jak znak stopnia czy też znak plus minus.